Witajcie rodacy. Jeżeli kiedyś słuchaliście Edifierów, to wiecie, że ich stosunek jakości do ceny jest kapitalny. Dziś mam ich budżetowe G dwa tysiące, czyli głośniki dla graczy. Sprawdźmy je. Tak wygląda front opakowania, no i standardowo mamy tam głównie fotkę grajków. To z tyłu i po bokach producent dał nam więcej detali technicznych. Sprzęt jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu. Wszystko ochrania plastikowa przezroczysta osłonka. W środku z akcesorii znajdziemy dwumetrowy standardowy zasilacz, dwa kable, jeden starej daty U S B do U S B A, no i A U X zakończony mini jackami. Ostatnie, poza zadaniem głównym, to instrukcja obsługi objaśniająca, jak korzystać z głośników, no i zaraz i ja Wam o tym opowiem. Tak wyglądają głośniki od razu po wyjęciu. Bez dwóch zdań są wykonane solidnie i z dobrych materiałów. Spasowanie elementów również stoi na wysokim poziomie, a waga całości to jeden przecinek cztery kilogramy, więc są to raczej lekkie i przenośne satelitki. Pod spodem znalazła się naklejka z informacjami i cztery przeciwpoślizgowe elementy, które swoją drogą dobrze chronią przed przesuwaniem się G dwa tysiące. Po bokach tak naprawdę wiele nie ma, zresztą lewa kolumna cała tak wygląda, że mamy skromne logo plus ledową wstawkę, ale o nich później. To na prawej kolumnie znajdziemy całe centrum dowodzenia. Od góry podwójny przycisk, który służy zarówno do włączenia sprzętu, a po przyduszeniu zmianie opcji połączenia pomiędzy A U X-em, Bluetoothem a U S B. Dalej mamy przycisk góra-dół, no i w moim odczuciu wolałbym staromodne pokrętło do zmiany głośności, no ale i do tego można się przyzwyczaić. Ostatni przycisk służy zarówno zmianie trybu grania głośników z gier, muzyki i filmów, no i przełączeniu pomiędzy różnymi efektami świetlnymi. Na tyle tego głośnika mamy też szereg wejść, co jak na tak małą konstrukcję jest naprawdę godne podziwu. Jest port U S B, A U X, wejście dla dodatkowego suba, więc jeżeli taki leży gdzieś Wam w szafie, można to zrobić. W D C in wtykamy zasilacz, a ostatnie wejście niestety jest już na sztywno wlutowane w konstrukcję, no i łączy ten przewód, lewy i prawy głośnik. Ten na szczęście jest długi, więc nawet mając pięćdziesięciocalowy monitor, spokojnie go Wam wystarczy. Sprzęt przychodzi z Bluetoothem cztery kropka dwa, no i byłem pod wrażeniem, jak szybko łączy się z telefonem czy tabletem. Całość trwa dosłownie dwie sekundy. Zresztą zobaczcie i posłuchajcie.
U S B input. Aux input. Bluetooth input.
Na froncie jest oczywiście głośnik, no i każda satelitka ma osiem watów mocy o wartości szczytowej szesnaście plus szesnaście watów. Pasmo przenoszenia dziewięćdziesiąt osiem herców do dwudziestu kiloherców, co jest typowe dla tej półki cenowej. Na dole mamy bardzo subtelny napis G dwa tysiące, powyżej błyszczący plastik, a reszta w macie. Bez dwóch zdań konstrukcja może się podobać, a jak do tego dorzucimy dwanaście różnych opcji oświetlenia, to mamy ciekawą propozycję, jeżeli lubicie światełka, a moje biurko świeci się jak choinka. Zastosowane L E D generują jasne światło i wyraźne nawet za dnia, dokładnie tak jak heksagony LifeSmart Cololight Pro. Niestety mam z tym oświetleniem jeden duży problem, bo mało kiedy je zobaczymy, jako że siedząc na wprost nie będzie ich widać, co zresztą zobaczycie później na przykładach. A jaki G dwa tysiące wydobywają dźwięk? No i tutaj byłem naprawdę zdziwiony, jak takie małe pierdki mogą zarówno grać głośno przy jednoczesnym zachowaniu wysokiej jakości. Na maksymalnym poziomie nie ma żadnych trzasków, harczeń ani pisków, no i gwarantuję wam, że żadna impreza ich nie zagłuszy. Dodatkowo każdy z trzech trybów, jakie posiadają, wyraźnie odróżnia się swoją charakterystyką, no i warto włączyć odpowiedni do grania muzyki czy filmów. Bas jest obecny, ale na pewno was nie przytłoczy, co ma sens ze względu na ich wielkość. Jednak to imponująca ilość dudnienia jak na takie malutkie głośniki. Zresztą, jak jesteście fanami niskich tonów, to bez problemu podepniecie sobie osobnego suba. Posłuchałem sobie też na nich wszelkiej muzyki, czy to klasycznej, wokali, po drum and bass, no i G dwa tysiące mają pełny zakres dźwięków, tak jak pełnoprawne i większe konstrukcje, a to pozwala nam faktycznie poczuć muzykę, no i to bez względu, czy słuchamy M P trzy, gramy w gry, czy oglądamy najnowszy film. Super też, że membrany głośników są pod kątem, więc gdy postawimy je na biurku, dźwięk będzie uderzał w nasze uszy. Grając, spokojnie można usłyszeć, skąd pada strzał, gdzie jakiś przeciwnik chodzi, więc pozycjonowanie stoi na dobrym poziomie, a usłyszane eksplozje mają fajny feeling. Oczywiście, jak zawsze, pamiętajcie, że żaden ze mnie audiofil, ale z racji tego, że głośników czy słuchawek testuję sporo, no to pewną wiedzę, jak co gra, na pewno nabyłem. Reasumując, na pewno byłem zawiedziony oświetleniem, no i to nie to, że ono jest brzydkie, bo L E D równomiernie podświetlają cały obszar, są wyraźne i jasne, no ale co z tego, jak nie będziemy ich widzieć, siedząc normalnie, czyli na wprost tych Edifierów. Na szczęście cała reszta sprostała moim oczekiwaniom, a nawet więcej, bo byłem pod wrażeniem, jak takie małe głośniki mogą grać.
Szukając zatem kompaktowego sprzętu, ale wydobywającego pełne spektrum dźwięku, G dwa tysiące na pewno Was nie zawiedzie. Sporo opcji połączeń to bez wątpienia atut, no i sam design może się podobać. Cena również jest plusem, bo najtaniej widzę je na polskim Amazonie za trzysta dwadzieścia złotych w promce i jak za tyle je wyrwiecie, to będzie bardzo dobry stosunek jakości do ceny, no bo generalnie kosztują w granicach trzystu osiemdziesięciu. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.